Witam, Bajkowy z tej strony. Chciałbym Wam zaprezentować takie oto Suzuki DL 1050, modelowo, rocznikowo 2022 rok motocykla. Czyli motocykl ma naprawdę niespełna 2 lata. Naprawdę on jest jak nowy. Bardzo piękny stan, bardzo mały przebieg, potwierdzono, udokumentowany. Właśnie widzimy, dodatkowo jest wysoka szyba, jest to Puig domontowany. Wszystko naprawdę 100% oryginał, nic nie kombinowane, nic nie naprawiane. Oponki, hamulce, wszystko to jeszcze fabrykę pamięta. Dzisiaj dodatkowo są też gmole wrzucone. Są handbary. Tak oto się prezentuje. W takim stanie on do mnie dotarł, nawet powiem szczerze, go nie myłem, nie czyściłem. To nie ma co za specjalnie robić. Aktualny przebieg, jak widzicie, 14 665 km. W dodatku mamy jeszcze podgrzewane manetki Daytony. Napęd, hamulce tak samo. No, to wszystko fabryczne i jeszcze naprawdę śmiało do jazdy. Tak się prezentuje. Słyszycie, silniczek naprawdę super stan, to jest praktycznie nowy motocykl, do którego to się naprawdę nie ma co jak doczepiać. W takim stanie dzisiaj do mnie trafił i tak go zaraz wystawiam. Znaczy zasadniczo już jest nawet dogadany, pokazuję po prostu, prezentuję Wam. Obecnie motocykl jest delikatnie obniżony, kości do obniżenia zawieszenia też wszystko są. Więc tak oto wygląda Suzuki DL 1050.